Hortensje ogrodowe zaczęły już wegetację, więc czas je obczyścić. Pamiętajcie, że hortensji ogrodowych nie przycinamy jakoś mocno, w ogóle ich nie tniemy. Ja będę to moją hortensję obczyszczać i pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić, oby czasem jej nie uszkodzić, ponieważ hortensje ogrodowe kwitną na pędach dwuletnich, więc absolutnie nie możemy jej uszkodzić. W tym roku wiosna się opóźnia, ale już spokojnie można przystąpić do czyszczenia hortensji. Lepiej nie robić tego zbyt wcześnie, bo nie będziemy wiedzieli, które pędy należy wyciąć, które są martwe czy uschnięte, bo musicie wiedzieć, że hortensja potrafi naprawdę bardzo, bardzo długo czekać z wegetacją, ponieważ lubi ona ciepło. I jeżeli mamy chłodne wiosny, jak w tym przypadku, to ta wegetacja jest zdecydowanie opóźniona. No i niestety musimy się wstrzymać z tymi pracami, dopóki nie zaczną pojawiać się pędy, tak jak w tym przypadku. Także pozostańcie ze mną, a pokażę Wam krok po kroku, jak taką hortensję obczyścić. No bo tutaj widzę niektóre pędy zdrewniałe, ale na przykład w przypadku tego, zobaczcie, tutaj jest taki pęd, który niby wygląda na zdrewniały, a mimo to jest tutaj pęd młodziutki, więc lepiej się naprawdę z tym nie śpieszyć. Lepiej sobie poczekać miesiąc czy półtora, niż poobcinać sobie zawiązane kwiaty, bo dosyć często się tak zdarza. Spotykam się z takimi właśnie pytaniami, co robię źle, że hortensja mi nie kwitnie, a jak się dowiaduję, co ludzie z takimi hortensjami robią, to się okazuje, że po prostu je zbyt mocno przycinają, obcinają sobie pędy kwiatowe. Oczywiście taka hortensja ogrodowa jest wrażliwa na przymrozki, a szczególnie te wiosenne, te wczesnowiosenne i niestety mogą one przemrozić zawiązane kwiaty. Więc dobrze sobie hortensję podczas takich wiosennych przymrozków okryć agrowłókniną, takim workiem z agrowłókniny. To jest chwila, moment, a zabezpieczy nam roślinę przed przemarznięciem kwiatów. No dobra, ale zabieram się do rzeczy i pokażę, jak przycinam, jak obczyszczam tą hortensję ogrodową. Oczywiście biorę sekator i patrzę dokładnie, czy nie ma pędów kwiatowych. W tym przypadku tu jest pęd kwiatowy, a to jest suche. I takie coś obcinam tutaj. Obcinam stare liście i tak patrzę na każdy pęd po kolei.
O, tutaj wybijają pędy, więc ja sobie obetnę nad tym. Tutaj podobnie obcinam z centymetr nad widocznym pędem. Tu jest takie suche, to obcinam całkowicie. Tu jest pęd i tak postępuję z każdą gałązką. Tu widzę, że jest zupełnie suchy, więc obcinam go przy dole. Jest suchy, jest nieżywy, być może zmarzł. Tutaj mam kolejny i tutaj widzę, że jest żywy, więc na razie go nie będę zbyt mocno obcinać. A tutaj wybija mu pęd, więc to na pewno powinno zakwitnąć, chociaż różnie to bywa. Tutaj jest zupełnie suchy, o, sam się odłamał. Ten wyglądał na suchego, ale nim nie jest, ponieważ tutaj jest pęd, więc zostawiam. Dlatego tak trzeba bardzo uważać. O, ja tutaj mam tulipanki, żebym ja ich nie zniszczyła przy okazji. Tutaj u podstawy często bywają właśnie stare gałązki przemarznięte i spokojnie można je usunąć. Tu oczywiście zostawiamy, bo tu są pędy. Ten mi wygląda na umartwionego, ale też nie do końca, bo tutaj wybija, więc sobie zostawiam te boczne raczej martwe. Te zostawiam tutaj i ten obcinam dotąd. Też jest martwy, ale tu już wypuszcza młodego pęda. I tu również jest z młodym pędem, więc obcinam tylko tą górę. Tutaj kolejny pęd. Ten mi wygląda na martwy zupełnie, więc spróbuję go. Tak, jest martwy całkiem. Obciąć i tak postępuję z każdym pędem. Tutaj widzę, że pęd wychodził, ale chyba przemarzł. No zobaczymy, czy coś się z tego wykluje.
Tutaj są zmarznięte. Ten jest taki niepewny, więc go nie obcinam, podetnę tylko górę. Takie boczne wytnę. W tym przypadku ten obcinam tu. Tamta góra na pewno nie zakwitnie. No w ogóle nie wiem, czy ona zakwitnie, bo ta wiosna była zimna, mroźna, więc nie wiadomo, czy nie przemroziła jej kwiatów, a niestety nie okryłam jej osobiście, bo już od lat ich nie okrywam. No więc zobaczymy. Tutaj są pędy, na tej są pędy, na tej są pędy, na tej również. O, tutaj można. Tu jest taki suchy, on jest cały pewnie martwy. Spróbuję go tu wyciąć. Sam się bardzo łatwo wyciął, jak gałązka tak się łamie z trzaskiem, to znaczy, że jest zupełnie martwa. Tutaj mam też taką gałązkę, ale dotąd ją wytnę, bo tutaj widzę pędy, a to jest martwe. No i zostało mi tutaj już niewiele. Jakieś takie stare, o. Widzicie, te stare to same nawet wychodzą, łamią się. I tak się właśnie wyłamują. Ja się tutaj później pobawię z tym i sobie dodatkowo powyłamuję właśnie takie stare pędy. Teraz nie będę Was tym tutaj zanudzać, ale w każdym bądź razie te stare i zdrewniałe już i martwe bardzo łatwo odchodzą same. Wystarczy delikatnie je ugiąć i sprawę mamy załatwioną. Tylko oczywiście patrzymy, czy to jest faktycznie martwy pęd i robimy to bardzo, bardzo delikatnie i w ten sposób wyczyszczę sobie całą roślinę, żeby wyglądała estetycznie i żeby miała więcej miejsca tutaj dla tych nowych przyrostów. Także hortensji ogrodowej de facto nie tniemy, tylko ją czyścimy z pędów martwych i po prostu przeszkadzających tutaj roślince. Można też takie pędy stare wykręcać. Delikatnie i fajnie się wykręcą. I tak wygląda moja hortensja już po oczyszczeniu. No troszeczkę się przerzedziła z tych starych gałązek. Tyle jej usunęłam. No i teraz mam nadzieję, że zakwitnie, bo trochę tych pędów tutaj jest, więc całkiem możliwe, że będzie kwitła. Tamte pędy, które wybijają z ziemi, niestety w tym roku nie zakwitną, będą kwitły w przyszłym roku. Serdecznie pozdrawiam, owocnego czyszczenia hortensji i pa pa!